W roku 2020 dostaliśmy od firmy LEGO taki oto zestawik. Składa się on ze 142 elementów, a jego cena katalogowa to 59,99. Co prawda nie dało się go oficjalnie zakupić, gdyż był to gratis dodawany do zakupów na oficjalnej stronie LEGO, a przedstawia on Hot Rod, czyli taki samochód trochę zmodyfikowany, aby podkręcić jego osiągi i stylizowany mniej więcej na... a zresztą co ja będę dużo opowiadał. Tutaj macie zdjęcie mniej więcej, o co chodzi. Myślę, że udało się go odwzorować dość dobrze, ale o tym przekonam się za chwilę na zbudowanym już modelu. Po zbudowaniu oprócz samego samochodu otrzymujemy także dwie minifigurki. Jest to kierowca oraz mechanik. Za chwilę może je sobie omówimy, a tym razem tak trochę odwrócimy kolejność i omawianie zaczniemy od samego pojazdu. Jak widzicie, Hot Rod posiada tylne koła większe, przednie nieco mniejsze, ale to jest akurat dobrze odwzorowane. Jest to raczej wersja cabrio, jednak tutaj mamy z tyłu imitację składanego dachu. Mamy także małą szybkę oraz oczywiście klasyczny dla tego typu samochodów otwarty silnik, który wygląda naprawdę bardzo dobrze. Przód również wygląda naprawdę fajnie, mamy zderzak oraz dwa światełka. Dodatkowo po dwóch bokach mamy dwa wydechy. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że ten element ma takie wycięcia, a tutaj ten element jest odwzorowany, jest zastosowany nieco inaczej, jest po prostu obrócony i te wycięcia widać, a zazwyczaj te wycięcia są gdzieś tam zasłonięte innymi klockami. To mi się akurat nie podoba, jednak poza tym ogólna bryła pojazdu, jego zaokrąglenia i wszystkie inne detale naprawdę mi się podobają. Jedyne zastrzeżenia mogły mieć jedynie co do środka, że mamy właściwie tylko fotel, kierownicę i nic poza tym. Ale czy to akurat źle? No myślę, że raczej nie, bo i tak po zasłonięciu tego figurką przyglądamy się tylko zewnętrznej części pojazdu, która, jak już wspominałem, wygląda naprawdę rewelacyjnie. Dwie figurki, pani mechanik wyposażona w młotek oraz klucz oraz kierowca, który nie ma żadnego akcesorium, ale jego akcesorium jest pojazd. Kierowca naprawdę fajnie ma fajny taki zaczesany do tyłu fryz, okularki przeciwsłoneczne, w których fajnie widać odbijające się słońce, bluzę oraz spodenki z nadrukowanym paskiem oraz kieszonkami. One są też ubrudzone jakimś smarem. Natomiast pani mechanik ma taki fajny kombinezon, pod spodem czerwoną bluzę, jakieś rękawiczki robocze i uśmiechniętą twarzyczkę również przybrudzoną jakimś smarem. Naprawdę figurki wyglądają, uważam, naprawdę dobrze i fajnie, że dostajemy je dwie w takim zestawie. Zazwyczaj dostajemy w tego typu zestawach tylko jedną figurkę. W tym zestawie otrzymujemy dwie figurki oraz naprawdę dobrze odwzorowany pojazd, który wygląda moim zdaniem rewelacyjnie. Dajcie znać, co wy myślicie. Ja dziękuję wam za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz suba z dzwonkiem. Na razie!